Cześć moi drodzy, witam Was na lekcji pod tytułem obliczenia procentowe, czyli ostatni temat z działu pod tytułem procenty. Mm, tutaj będziemy mieć do czynienia ze wszystkimi sposobami, ze wszystkimi zadaniami, które mogą właśnie w tym, yy, w tym temacie się pojawić. No, postaramy się zrobić jak najwięcej. Dobra, no to lecimy. Yy, Do szkolnego klubu sportowego Tęcza należy trzydziestu sześciu chłopców i dwadzieścia cztery dziewczynki. No dobra, nie będę sobą, jeżeli sobie tego nie zanotuję. Co my tu mamy? Tęcza to trzydziestu sześciu chłopców, chłopcy to trzydziestu sześciu osób i dwadzieścia cztery dziewczynki. No to dziewczynki to są dwadzieścia cztery osoby. Łącznie mamy, tu jest dziesięć, sześćdziesiąt osób. Jaki procent uczniów należących do klubu stanowią dziewczęta? To jest podpunkt A. Jaki procent wszystkich uczniów należących do klubu stanowią dziewczęta? No to dziewczęta do wszystkich razy sto procent. No to lecimy. Ewentualnie można by było zrobić, że dziewczęta to jest x, a wszyscy, czyli sześćdziesiąt, to jest sto procent. Wyjdzie dokładnie to samo. Dobra, no to tym razem zrobimy tym drugim sposobem. Hop. Na krzyż, czyli w sumie dziewcząt było dwadzieścia cztery. Hop, a tu jest sto procent. O. Czyli mamy tak, x to się równa dwadzieścia cztery razy sto procent przez sześćdziesiąt. To się równa sto procent. Tu oczywiście hop, skracamy. dwadzieścia cztery skraca się z szóstką, tu jest jeden, tu jest cztery i wychodzi na to, że odpowiedź mamy czterdzieści procent. No dobra, no to podpunkt B, zmiana koloru i lecimy. W międzyszkolnych zawodach w tenisie stołowym uczestniczy trzydzieści siedem i pół procent, trzydzieści siedem i pół procent uczestniczy w jakichś tam zawodach wszystkich dziewcząt z tęczy. Ile dziewcząt należących do klubu nie brało udziału w zawodach? No to tyle brało udział, a nie brało, no to można by było sobie odjąć, no to sto procent dziewcząt odjąć trzydzieści siedem i pół, no to to jest niecałe czterdzieści, no to będziemy mieć sześćdziesiąt dwa, o, sześćdziesiąt dwa i pół procenta, tak, zgadza się. trzydzieści plus sześćdziesiąt to jest dziewięćdziesiąt i siedem i pół dodać dwa i pół to jest osiem, dziesięć, czyli jest łącznie sto procent, zgadza się. Czy sześćdziesiąt dwa i pół procent nie brało udziału? No to sześćdziesiąt dwa i pół procent z wszystkich dziewcząt, czyli z dwudziestu czterech.
W takim razie liczymy. sześćdziesiąt dwa i pół, no to będziemy mieć sześćdziesiąt dwa i pół setnych, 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 e, razy dwadzieścia cztery, no to będziemy mieć sześćset dwadzieścia pięć tysięcznych. No i pytanie, czy to można skrócić. Tu mamy dwadzieścia cztery. sześćset dwadzieścia pięć brzmi znajomo. Jak podzielimy to przez pie-, jeżeli podzielimy to przez sto dwadzieścia pięć, to dostaniemy piątkę, a tu ósemkę. I tutaj ładnie się upraszcza. Mamy ósemkę i dwadzieścia cztery też można skrócić, czyli tu będzie jeden, a tu będzie trzy, czyli wychodzi na to, że to jest piętnaście. Generalnie jesteśmy w matematyce i generalnie jest tak, że no każda liczba jest dozwolona teoretycznie w wyniku, no bo każda liczba wyjść może. Ale tutaj mamy taki psikus, że mamy treść, która jest osadzona w rzeczywistości i jest powiedziane, że ta liczba tutaj to jest liczba osób. No i że tak powiem, wypadałoby, żeby ta liczba osób była całkowita, no bo przecież nie może brać udziału w zawodach pół osoby, nie? No właśnie, na to zwróćcie uwagę. Więc jak nie wyjdzie całkowita, to znaczy, że gdzieś jest jakiś drobny błąd. No dobra, ja to marzę i lecimy dalej. Yy, mamy podpunkt C. W zawodach lekkoatletycznych wzięło udział osiemdziesiąt pięć procent klubu Tęcza. osiemdziesiąt pięć procent klubowiczów z tęczy. Z tęczy to było z sześćdziesięciu. Yy, stanowili oni siedemnaście procent wszystkich zawodników. Ilu zawodników startowało w tych zawodach? No dobra, osiemdziesiąt pięć procent z sześćdziesięciu. No to policzmy najpierw to. Ile osób brało udział w zawodach z tęczy? No to osiemdziesiąt pięć setnych razy sześćdziesiąt procent. <laughs> Razy sześćdziesiąt. To jest sto. Tutaj można by było na pewno na dwa, czyli tu będzie trzy, tu będzie pięć. I tu na pewno można na pięć, chociaż można by było to podzielić pisemnie. Podzielić na pięć. No to tu będzie jeden, pięć, trzydzieści pięć i to jest siedemnaście. No i tu wyjdzie siedemnaście. Jak to skrócimy przez pięć. Hop. No i siedemnaście razy trzy to mamy trzydzieści, pięćdziesiąt jeden. Tyle osób startowało z tęczy. Ale my wiemy, że oni stanowili siedemnaście procent wszystkich uczestników zawodów. No to cyk i zmiana koloru. pięćdziesiąt jeden osób z tej naszej tęczy To siedemnaście procent wszystkich uczestników. No to my szukamy, ilu było wszystkich, czyli sto procent. No to lecimy. I na krzyż, czyli x to się równa pięćdziesiąt jeden razy sto procent podzielić przez siedemnaście. I zwróćcie uwagę, że korzystamy tutaj z pamięci, bo siedemnaście razy trzy to jest pięćdziesiąt jeden. Czyli pięćdziesiąt jeden to tutaj to jest siedemnaście razy trzy, czyli się skróci pięknie z tą siedemnastką. Tu zostanie trzy, a tu zostanie jeden, czyli będziemy mieć po prostu trzysta osób, to jest sto procent. No i taka też jest odpowiedź. Eee, dobra, no to lecimy dalej. Tylko zmienię, nie zmienię kolor. Co my tu mamy? Do klubu Tęcza należy dziesięć procent wszystkich dziewcząt i dwadzieścia procent wszystkich chłopców w tej szkole. Czyli mamy dziesięć procent wszystkich dziewcząt no, ze szkoły. No to y, tych dziewcząt było dwadzieścia cztery. I obok wiemy, że dwadzieścia procent wszystkich chłopców to jest trzydzieści sześć. Ilu uczniów jest w tej szkole? No to lecimy. Musimy obliczyć, ile jest dziewcząt, ile jest chłopców. No to mamy dwie proporcje. Tutaj mamy x. Nie, tu nie mamy x. Tu mamy sto procent. I tu są dziewczęta, hop. I tu jest x. No to mamy x to się równa dwadzieścia cztery razy sto procent na dziesięć procent. No to wychodzi na to, że tutaj po prostu się skraca i dziewcząt jest dwieście czterdzieści. Tutaj znowu mamy sto procent. I to jest trzydzieści yy, <laughs> i to jest x. W takim razie x to jest trzydzieści sześć razy sto procent przez dwadzieścia procent. Tutaj, żeby nie komplikować sobie życia, podzielimy to na dwa. I tu będzie osiemnaście i tu będzie dziesięć i sobie to zero skrócimy tu. Hop. Czyli wychodzi na to, że mamy sto osiemdziesiąt chłopców i dwieście czterdzieści dziewcząt, czyli razem to będzie dwieście czterdzieści plus sto osiemdziesiąt i to jest trzysta czterdzieści plus osiemdziesiąt, no to to jest czterysta dwadzieścia osób uczy się w tej szkole.
Dobra, no to co? Lecimy do następnego zadania i mamy. Nakład szkolnej gazetki zwiększono trzykrotnie. Trzykrotnie. O ile procent zwiększono nakład gazetki? No dobra. Eee, zwiększono trzykrotnie, czyli można powiedzieć, że stary nakład to był x, a nowy nakład zwiększony trzykrotnie to jest trzy iks. O ile procent zwiększono nakład gazetki? I zobaczcie, różnica w nakładach starym i nowym, no to trzy iks odjąć x jest dwa iks. Bo tu jest pytanie o ile, a nie ile razy. No to różnica to jest dwa iks. No to dwa iks w porównaniu, bo o tyle zwiększono, dwa iks w porównaniu do x razy sto procent, no bo x to jest ta nasza wyjściowa ilość, razy sto procent, no to x nam się tutaj skracają. Za x tak dokładnie można podstawić sobie dowolną liczbę, one się i tak właśnie w tym momencie skraca, tak? Czyli wychodzi, że mamy po prostu dwieście procent. O dwieście procent zwiększono nakład. O dwieście procent. E, dobra, no to podpunkt B. We wrześniu lodziarnia sprzedały dziesięć razy mniej lodów. Zrobimy, że to jest A. dziesięć razy mniej lodów niż w sierpniu. O ile procent zmalała sprzedaż lodów we wrześniu w porównaniu z sierpniem? No to sierpień to jest ósmy miesiąc, a wrzesień to jest dziewiąty. Hop. No to zmalała dziesięć razy. On, ta lodziarnia sprzedała dziesięć razy mniej lodów. No to jeżeli w sierpniu sprzedała x, no to tutaj sprzedała jedną dziesiątą x. No to różnica w takim razie x, czyli w sumie jeden, odjąć jedna dziesiąta x, to to jest dziewięć dziesiątych x. Tak? jedna dziesiąta, bo jeżeli podzielimy to na dziesięć, to będziemy mieć jedną dziesiątą, czyli dziesięć razy mniej. Jeżeli to pomnożę razy dziesięć, to dostaniemy właśnie dokładnie x. No i teraz pytanie, o ile procent zmalała sprzedaż lodów we wrześniu w porównaniu z sierpniem? Różnica o tyle w sztukach spadła sprzedaż, a w procentach to jest dziewięć dziesiątych x przez x, bo do, porównujemy do sierpnia, to się nam skraca. Tu mamy jeden, no to mamy dziewięć dziesiątych podzielone na jeden, no to to jest dziewięć dziesiątych. O, zapomniałem napisać, że to jest razy sto procent. Mam nadzieję, że mnie nie, Przekreślicie za to. Razy sto procent, no to to się skraca. I wychodzi na to, że mamy dziewięćdziesięcioprocentowy spadek sprzedaży. No dobra. No to ostatni podpunkt z tego zadania. Co my tu mamy? Tomek w grudniu wysłał o sto pięćdziesiąt procent więcej es em esów niż w listopadzie. Ile razy więcej es em esów wysłał w grudniu? O, tutaj jest B i tutaj jest C. W grudniu i w listopadzie. No to listopad, hop, grudzień, hop. Ale on wysłał, zwróćcie uwagę, o sto pięćdziesiąt procent więcej. O sto pięćdziesiąt procent więcej w grudniu niż w listopadzie. No to jeżeli w listopadzie sprzedał X, a różnica wynosi sto pięćdziesiąt procent, no to można powiedzieć, że wysłał półtora razy X. Tak, no bo sto procent to jest jedna cała, pięćdziesiąt procent to jest jedna druga, no to półtorej to jest sto pięćdziesiąt procent z X, ale o tyle wysłał. Jeżeli ja mam o dwa złote więcej, to mam o dwa, czyli dodaję. No to w grudniu on wysłał dwa i pół X. W takim razie pytanie jest, o il, ile razy więcej wysłał w grudniu. No to widać, że tutaj X jest pomnożony razy dwa i pół. No i dwa i pół krotnie więcej on wysłał tych es em esów. Dobra, no to chodźmy do następnego zadania. Mamy tak, dziewiąte. Mamy tak. Paczka wafelków firmy Android kosztuje dwa dziesięć. No to mamy dwa dziesięć. W paczce jest dwanaście wafelków. No to to jest dwanaście sztuk. Ale w ramach akcji promocyjnej firma Android proponuje w tej samej cenie paczkę zawierającą piętnaście wafelków. No to tu jest piętnaście sztuk. O ile procent tańszy jest teraz każdy wafelek? Każdy wafelek. Ok. No i tutaj jest też dwa dziesięć. Tylko pytanie, ile jest za sztukę? No to tutaj jak podzielimy, no dobra, dwa dziesięć na dwanaście. No to lecimy. Żeby łatwiej to było dzielić, zróbmy sobie, że to jest dwieście dziesięć groszy na dwanaście.
No i teraz można by było to skrócić przez trzy, tutaj będzie cztery, tutaj będzie siedemdziesiąt. No i teraz dzielimy to siedemdziesiąt sobie pisemnie na cztery, czyli tu będzie jeden, jeden razy cztery jest cztery, odejmuję, mam trzy, zero dalej. W takim razie mamy cztery, ile się zmieści czwórek, no to będzie siedem, siedem razy cztery to jest dwadzieścia osiem. Tutaj mamy dwa, przecinek i tu dopisuję zero, tak, to jest dwójka. No ile czwórek się zmieści w dwudziestce? To jest pięć. No i pięć razy cztery to jest dwadzieścia. Hop, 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 hop. No dobra, no to wychodzi na to, że siedemnaście i pół grosza kosztuje jeden wafelek. Tutaj, w tej opcji. siedemnaście i pół grosza. No bo dwa dziesięć złotówki było za e, paczkę, a tu siedemnaście i pół grosza za wafelek. E, no to tutaj mamy dwa dziesięć albo dwieście dziesięć groszy na piętnaście. No to tutaj też na trzy można. No to tu będzie też siedemdziesiąt, a tu będzie pięć. No, będzie łatwiej się liczyło, bo siedemdziesiąt na pięć też zrobimy pisemnie, niech się przypomina. Tu jest jeden, jeden razy pięć, pięć. Odejmuję dwadzieścia, no i to jest cztery. Czyli wychodzi na to, że to jest czternaście groszy za sztukę. No i pytanie w tym zadaniu brzmi, o ile procent tańszy jest teraz każdy wafelek? No i o ile procent jest tańszy? No to zróbmy sobie tą różnicę. Mamy obliczoną cenę za sztukę, no to siedemnaście i pół odjąć czternaście. No to wychodzi na to, że tańszy jest o trzy i pół grosza. No i zobaczmy, jaki procent to trzy i pół grosza stanowi to siedemnaście i pół, czyli ta stara cena. No i pomnóżmy to jeszcze razy sto procent, tak żeby wyszło w procentach ten ułamek. No dobra, no to wychodzi na to, że mamy trzydzieści pięć sto siedemdziesiątych piątych razy sto procent, a zatem, to już tutaj na dół przejdę, to można skrócić, bo tu się pięknie mm, piąteczki na końcu pokazują, no to na pewno się da skrócić przez pięć, no to tu będzie na pewno siedem i sto siedemdziesiąt pięć na pięć to będzie trzydzieści pięć. Znajoma liczba, co nie? A zatem mamy tutaj jeszcze przez siedem, czyli będzie jeden, a tu będzie pięć, czyli jedna piąta razy sto procent, czyli to jest sto piątych procent, czyli dwadzieścia procent po wyciągnięciu całości. I tak brzmi odpowiedź, bo tutaj porównywaliśmy tą różnicę do starej ceny, tak? No i odpowiedź brzmi, każdy wafelek jest tańszy o dwadzieścia procent. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle na dzisiaj w tym temacie. Pamiętajcie, trzeba ćwiczyć. Ja Wam życzę powodzenia i do usłyszenia. Hej!